Magdalena Kapuścińska. Samotnia. Jezu kochany, pomyliłam ścieżki i zaplątałam się w czasoprzestrzeni. Utknęłam na brudnej od krwi ziemi. Wiodę żywot dla wrażliwej duszy ciężki. Czuję na plecach zimny powiew klęski. Czuję się obco pomiędzy braćmi swymi. Wszyscy usilnie próbują mnie zmienić. Najczęściej jakiś osobnik płci męskiej. Zlituj się, Jezu, zrzuć mi drabinę, otrzyj łzy, gdy rozpaczliwie Cię wołam. Spójrz, wśród tłumu samotnie ginę. Ześlij mi chociaż na pocieszenie anioła w czarną rozpaczy godzinę, by łzy osuszył i serce utulić zdołał.